A więc elo, elo, elo! Dzisiaj nagrywam odcinek z Headballa i to będzie taki odcinek trochę openingowy. No i na początku zostawcie łapkę w górę, suba i ze mną dzisiaj też.
Nathan Hit Pressing 2, ale to taka stara nazwa.
Tak. No i na początku odbierzmy sobie legendary pack.
Ja mam Ultra Paka.
No. Dzisiaj może jeszcze dostaniemy mega paka. O, tutaj dobre karty. Fajne.
Team Season Bonus plus 5 kart z Megapaka.
No. Tutaj to. Wow! Friendly match 100 razy. 20 gemów! Nice. A tak w ogóle, widzowie, to ten. O, zobaczcie to. Mam takiego dragona. Tutaj mam nowe karty, bo wczoraj mam już bardzo duży level. Tutaj na przykład wampira. Mam tego, mam i tego z legend. Tutaj jeszcze coś odbierzmy sobie na... Nie, nie ma nic, dobra. O! Kolejny legendary pack. Dobra, ja to odbiorę za reklamę i widzimy się. Okej, a więc już jesteśmy. No niestety tego sobie nie wbijemy, bo... No, bo reklamy są jakieś długo, ale dobra. No i teraz sobie właśnie pogram 20 gemów, zobaczcie, event. Tutaj mamy gdzieś tego. Gdzie jest ten pack? Aha, tutaj nie ma. Nie gadaj, no nie znikł na pewno. O, tu jest. Mega pack, widzicie? Tak więc my sobie teraz... Albo dam sobie inną umiejętność, bo tu o to chodzi, żeby wydawać gemy, nie? Tak więc... No. Tak więc na przykład to. No i lecimy. To jest ten dragon w ogóle, mam 41 level. No, level. No. I tu już kozaki u mnie grają, tak więc będzie ciężko. No. O, widzicie, 41 też. No, tu o to chodzi, żeby po prostu wydawać gemy i wygrywać, postaram się. Tak więc na początku lecimy. O. O nie, no, MS-y są jakieś dziwne. Zobaczyliśmy gola. Też nie możemy wszystkiego naraz używać. O, nice. O! Co? Ale laguje. O, strzeliśmy gola, pięknie, pięknie.
Dobra, tutaj ten... O! Strzelamy.
Widzowie, ja to chyba wygram u mnie na pucharkach.
No. O, strzeliliśmy pięknego gola. Co? On pisze easy peasy, a przegrywa. Ale gol shot. Napiszcie, moi drodzy widzowie, czy chcecie więcej odcinków z tej gierki. O nie, dobra. Raczej wygramy to, widzowie, prawda? O, łatwo. <clears throat> Dragon jest fajny. No, ale niestety strzelił gola. Ale on raczej nie ma szans. No. O nie, zagapiłem się. Żeby nie miał double gola tylko. No nie, MS-y są... Nie. Ja to tak dziwnie nazywam właśnie. O nie, strzelił, ale i tak wygramy. O, easy. Dobra, reklama. Okej, już minęła ta reklama. W ogóle jest też nowe te aleje. Tu o, taka.
Karnet.
Tak. Tutaj o jest. Może wbiłem sobie tego paka legendarnego. Dobra, event, zobaczmy, ile nam jeszcze brakuje. 10. 10 tylko. Tak więc jeszcze jakieś dwie gierki. Potem może z Natanem Hycyry 2 jeszcze pogramy. Ja go tak nazywam, bo to jest taka fajna nazwa, mi się spodoba. O, jakiego się dało. Ale duży gość jest. Postaramy się to wygrać. Jak wszystkie gry. Bo już nie jesteśmy takimi nubami, bo ja w to wczoraj tak zraszowałem.
No, bardzo, bardzo, bardzo dobrze ją zraszował.
Wczoraj wbiłem, nie wiem, 5 leveli może. O! Strzeliśmy gola, jest dobrze. Dobra, walimy. Wow. O, strzeliśmy gola, dobrze. O nie, lagi są. No te lagi, mnie to tak irytuje. O, strzeliśmy pięknego gola. No, piłka.
Ja mam level 8 do otwarcia.
No, nie, zwaliłem. Teraz. O.
Mam kostki.
No. Widzicie, jak on szybko strzela już?
W ogóle niedawno byłem takim nubkiem, a teraz jestem kozakiem. No nie, no skoczyłem za późno. Czy za szybko. No co za... Bambik.
Ja otwieram skill packa.
Aha. No ej, no co za gościu? On cały czas tylko się we mnie wwala. Dobra. <clears throat> Nie postaram się nie rage'ować.
Dwa rare cheater packi. Legendy nie ma.
Nie.
Drugi rare cheater pack. Znowu nie ma legendy. Rare pack.
Dobra, chyba to wygramy. Nie! Nie! Wybroniliśmy! Moi drodzy widzowie. Wow. Wygraliśmy to.
15 gemy.
Ej, ale to było OP. Dobra, reklama. Okej, już jestem. No i teraz sobie otworzymy Legendary Cheater Packa. Myślę, że coś fajnego wypadnie. Niestety nie otworzyliśmy tamtego Legendary Packa, bo coś się z reklamami psuło, no ale co? Otwieramy tego packa. Wczoraj otworzyłem ich aż 5, tak więc no.
No, bardzo dużo.
Dobra. I otwieramy. Mam nadzieję, że coś fajnego będzie. Mad Clown, takie coś i Meduza. No takie o, bo trzeba 300 kart aż. Dobra, wychodzimy. O, Collect Price jest. O, mamy kolejny pack custom. Okej, no dostaliśmy jakieś nowe rzeczy, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Pora zagrać ostatnią grę. Uwaga. Tylko dwa. Jest, tak więc tylko dwa gemy użyć. Tylko.
To ja zagram jeszcze jeden mecz na pucharkach.
Tylko głośniej mów, bo nie wiem, czy cię słychać.
No bo 30 level trafiłem.
Tak ogólnie to ja gram bramkarzem, tylko że teraz muszę zmienić na Fireballa. Potem może zagram jakąś grę z Natanem.
No, może zagramy.
Nie. Chyba przegramy. No nie. No, przegramy raczej, widzowie. O nie, obronił to. <clears throat> Ten. No i napiszcie, jak wam się podoba ta gierka, bo na pewno będzie więcej. Bo bardzo lubię tą grę. <clears throat> Zresztą jak wam przypadnie do gustu, to będzie też więcej filmów. No. Zaraz wam pokażę w ogóle, co się zmieniło, bo wam nie powiedziałem. On będzie pierwszy, no. Niestety. A już poczekajmy to.
O, dobra, dawaj. W ogóle jeszcze możemy kupić umiejętności, widzicie? No niestety, on jest jakiś dobry. No ale skiny nie dają dobrych, tylko chyba level, bo te kopanie, bo teraz mocniej kopię raczej. Tak więc no, fajnie. No 7-2 niestety. Nie wiem, czy zaliczy nam tego megapaka, ale raczej powinno, nie?
Jak pytacie się, czemu
Chwila. Okej.